Witajcie, moi drodzy. Jakiś czas temu mieliście możliwość obejrzenia nas razem. Że tak powiem, chyba ze dwa razy to miało miejsce. Potem pamiętam, pisaliście komentarze, że chcieliście, żeby więcej Asi było na filmach. No i tak mi się udało tutaj moją ukochaną żonę namówić, żeby poszła ze mną na spacer i oczywiście, żebyśmy coś nagrali. No i taki pomysł się pojawił, żeby troszkę porozmawiać o tym, co się ostatnio tutaj dzieje na świecie, o Zielonym Ładzie może, o fotowoltaice, o głodzie, o Zielonym Głodzie, tak?
Głodzie chyba. Głodzie, zielony głód.
A, o Zielonym Głodzie, no to dobrze. No to rozmawiajmy w takim razie, co to widzowie też będą pewnie ciekawi, co w tym temacie można powiedzieć.
A ty słyszałeś?
Ale co?
O tym, co Trump powiedział i kazał tu zapisać?
No nie.
Że są dwie płcie. To jest zielony głód, tak jak Trump powiedział. Zielony głód. Do likwidacji w dwadzieścia cztery godziny po wygranych odpowiednich wyborach. Po postawieniu na właściwych ludzi.
Po...
O.
O, powiem szczerze, że to jest piękna rzecz i jestem zdecydowanie za tym, żeby tak właśnie było, bo ten tak zwany zielony głód jest nikomu absolutnie do szczęścia niepotrzebny. Ja wiecie, że jestem wolnościowcem, Asia zresztą też. I zdecydowanie największą głupotą, jaka jest, jaka w ogóle może być, to jest zmuszanie ludzi do czegokolwiek. Czyli po prostu chcesz sobie założyć fotowoltaikę, chcesz iść w zieloną energię, chcesz iść w O Z E, w magazyn energii, w jakieś auto elektryczne i tak dalej. Proszę bardzo, droga masz wolną, możesz z, z tych technologii korzystać, z tych rozwiązań fajnych. Natomiast no nie za wszelką cenę, nie pod pręgierzem, nie pod przymusem, nie po, że jakieś tam kary, prawda, że jakieś wymogi, że jak do tego czy tego roku nie zrobisz, to będą cię kontrolować i będą ci mandaty nakładać. Po co to? I jeżeli będzie wolność, a będzie to fajne, będzie się rozwijało, będą ludzie widzieli, że to ma sens, to sami w to pójdą. Natomiast zmuszając ludzi, będzie to dokładnie odwrotna sytuacja. Będą robić wszystko, żeby tego nie było. Żeby się go pozbyć, żeby... Oczywiście ci, co tam chcą, no to i tak są przekonani i oni będą to zakładać. Natomiast ci, którzy właśnie na siłę będą przymuszani, będą musieli, nie wiem, brać kredyty, zadłużać się, żeby to zrobić, bo, bo, bo takie są wymogi prawne, rzekome, no to niestety, ale będą robić wszystko, żeby potem nagle to nie działało, żeby to się niechcąco zniszczyło i tak dalej, bo wiadomo, no człowiek zmuszany do czegoś po prostu nie chce tego, tak? No po prostu robi wszystko, żeby postawić się, tak? A, a szczególnie Polacy, bo mamy taką naturę.
Nie wszystkich zwyczajnie stać na to. Jeżeli kogoś nie stać, to niech sobie jeździ tym swoim spalinowym autem.
No,
No trudno, jeszcze jakiś czas, tak? Dopóki nie wymyślą czegoś lepszego.
no dokładnie tak, właśnie o to chodzi. Chcesz mieć auto spalinowe? Miej. Czy benzynę, czy diesla, czy na gaz, czy na, na cokolwiek innego. Jeźdź, jak ci jest wygodnie, jak ci nie przeszkadza to, że tam jakiś tam hałas może, że, że spaliny i tak dalej. Proszę bardzo. Chcesz mieć elektryka? Chcesz być bardziej ekologiczny, tak? Chcesz mieć możliwość ładowania się w własnym domu, czy, czy spokojnie, że wjeżdżasz z pracy, wracasz, tak, wpinasz wtyczkę i zawsze masz auto naładowane. Chcesz mieć ten komfort, może, może cisza, spokój. No to oczywiście możesz mieć auto elektryczne i nikt nie ma prawa żądać od ciebie, że masz swojego spalino-, swoją spalinówkę wyrzucić, bo teraz wchodzi elektromobilność. Tak ja uważam.
No.
No właśnie. To samo dotyczy moim zdaniem fotowoltaiki, bo teraz takie przepisy to już tam wchodzą. Stany się wycofują, a z kolei yy, Europa dalej brnie w zielony ład i jak to mówią, Europa zjada swój własny ogon i tutaj ludzi przymuszają. Już planują, że będzie E T S drugi, a w przyszłości może i E T S trzeci.
E T S, czyli?
No prawo do emisji yy, dwutlenku węgla, za które po prostu trzeba płacić bardzo srogo i właśnie przez to ceny energii są takie, jakie są.
Mhm.
Czyli dzisiaj mamy E T S pierwszy i już mamy tą energię, powiedzmy sobie w gospodarstwach domowych, bo w firmach to jest szaleństwo, tam wiemy, że, że trzy pięćdziesiąt to nie jest żadna bariera wielka. Natomiast w gospodarstwach domowych mamy ceny energii od złoty trzydzieści do złoty osiemdziesiąt już w tej chwili i nic nie zapowiada tego, żeby te ceny spadały. Ktoś może powiedzieć, że nie, tak nie jest, że, że u niego to jest tam osiemdziesiąt groszy i tak dalej. Wszystko to zależy oczywiście od tego, kiedy była umowa zawarta, w jakiej promocji, jaki jest rejon kraju, jaki dostawca i tak dalej. Natomiast ogólnie, jak jeździ się po, powiedzmy, ludziach, tak jak ja jeżdżę często i po prostu montuję te instalacje, no to wiadomo, że analizuję rachunki i naprawdę te zużycia są spore i z przedzielenia kwoty i przez zużycie, no wprost wychodzi po prostu, jaka jest kwota kilowatogodziny, więc no naprawdę nie są to małe kwoty. Tak to, tak to wygląda. A jak wprowadzą E T S dwa, to trzeba się śmiało liczyć, że ta cena podskoczy co najmniej kilkadziesiąt groszy. E T S trzy nawet nie chcę wspominać.
Może nie wprowadzą.
Oby nie wprowadzili. Oby właśnie ktoś tupnął nogą i po prostu powiedział, że nie, absolutnie, my się nie zgadzamy na to, ceny energii mają spaść. Ja bym z tego bardzo życzył. No ale to właśnie wygląda jak wygląda i tutaj my, małe robaczki, niewiele możemy chyba z tym zrobić, chyba że będą jakieś podpisy i tak dalej, nie wiem, referendum.
Dużo możemy, możemy przekonać inne małe robaczki.
Żeby w maju poszły. Tylko zanim pójdą, trochę poczytały, posłuchały, zastanowiły się przede wszystkim.
A no właśnie. Żeby to nie było tak, że u władzy jest
A, bo przystojny jest. Nie.
na przykład tak, bo on zna wiele języków, albo coś tam, tak? No największe bzdury, jakie sobie można wyobrazić.
Nie.
A po prostu niech to będzie ktoś, kto...
Tym bardziej, że wśród naszych kandydatów żadnego przystojniaka nie widziałam, a ty? <laughs>
No ja też nie bardzo, także
Ale to naprawdę jest najmniej ważne.
to jest najmniej istotne, tak? On ma być mądry przede wszystkim. Zobaczcie, jeżeli yy, taki Trump doszedł do władzy, został wybrany, tak? I nagle w ciągu dwudziestu czterech godzin większość swoich obietnic w zasadzie spełnił i podpisał dekrety. Tych, których nie dał rady w ciągu pierwszego dnia, to w ciągu kilku następnych dni też podpisał i wywiązał się z obietnicy wyborczej. To co? Nie można? Nie da się? Czy komuś zależy na tym, żeby może obiecać przed wyborami i potem mamić społeczeństwo, tak? No bo to jest kiełbasa wyborcza. Zagłosujemy, bo on obiecał, on obiecał. Tylko teraz zobaczcie, ile ma, my żyjemy w tak, w tak zwanej, w tak zwanej wolnej Polsce. Przecież to już są, to jest trzy i pół dekady, tak? trzydzieści pięć lat. I co? I na stołkach są wiecznie ci sami ludzie.
I zbliżamy się do tego, co było pięćdziesiąt lat temu.
Nic się nie zmienia. Dokładnie. P R L, bis.
No nas jeszcze nie było wtedy, ale z opowieści.
Tak, nas nie było na świecie, ale oczywiście. I po co to komu?
Masakra.
Po co to komu? Niech, albo niech politycy będą wreszcie rozliczani z obietnic, które składają. Jeżeli są bez pokrycia, to won z polityki. Nie ma dla ciebie miejsca w polityce, bo się nie wywiązujesz. Złóż nie sto obietnic. Złóż obietnic pięć, ale ich dotrzymaj. Wywiąż się z nich. Tak ma wyglądać polityka. Wtedy to ma sens. Jeżeli nie umiesz zrobić to, to nie mydl ludziom oczu, bo to jest bez sensu. My potrzebujemy dzisiaj prezydenta niezależnego. Prezydenta, który nie jest związany specjalnie z jakąś partią, czy, czy, czy może, nie wiem, osoby, która po prostu jest spoza tego całego układu. I według mnie tylko taka osoba będzie w stanie coś zrobić. Najlepiej, żeby to był przedsiębiorca, żeby to był ktoś, tak, właśnie tak, Trump, prawda? Z zewnątrz, ktoś, kto ma kapitał, ktoś, kto wie, czego ludziom potrzeba, bo sam tego doświadczył, tych problemów, które państwo wytworzyło i wtedy coś może się zmienić w kraju. Inaczej, głosując na tych samych ludzi, tylko z, jakby oni zmieniają ugrupowania, czy ewentualnie minimalnie sposób myślenia po to, żeby
Albo delikatnie zmienią swoje przekonania na te cztery miesiące, poopowiadają różne rzeczy
albo tak, albo tak.
No właśnie.
Które im ktoś podsunął, że tak powiedz, tak będzie dobrze.
O.
A później po wyborach to już nie ma co będzie.
A później nie ma znaczenia, dokładnie. Już wybrali ludzie, już cztery czy, czy pięć lat, tak dalej, jest to samo, nic się nie zmienia.
Wracamy na lewo wtedy już wtedy.
Dokładnie, dokładnie. Ja to nie wiem, samo, samo to taka pseudoprawica, tak, czy coś, czy, czy wręcz lewica, no jak to brzmi? Jak można, jak można na lewo głosować tak w ogóle, to ja, ja to nie rozumiem.
Albo jak można być w centrum, jesteś albo na lewo, albo na prawo.
No, <laughs> no dokładnie, no.
Nie można być czarnym i białym jednocześnie.
No więc właśnie, no. No ale lu- wiele ludzi tego nie rozumie po prostu i, i potem jest tak, jak jest właśnie u nas, że, że obiecanki, cacanki, głupiemu radość, nie?
Jesteś albo za aborcją, albo, prze, albo przeciwko.
O!
Jesteś za tym, żeby krzyże ściągać z wszystkich urzędów, albo chcesz, żeby one były.
No właśnie. Tak, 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 tak.
Nie ma środka, nie ma.
Nie ma. Polska jest, jest krajem katolickim. Zawsze taka była. I po prostu według mnie tylko w tą stronę. Okej. To co, może wrócimy trochę do tych ładów naszych? Czy nie ładów?
Głodów chyba.
Głodów?
Głodów.
Ja wam powiem, że
My się spinamy, cała Europa się spina, Stany się spinały, a w Chinach co? No.
no właśnie.
I w innych krajach. Już bez sensu, albo wszyscy, albo nikt.
No właśnie. Tak jest. Tutaj niby ograniczenie emisji.
Niby ocieplenie klimatu, którego nie ma, nigdy nie było.
Tak, oczywiście. No, prosto, prosto, prosto to zdefiniować.
Dinozaury wymarły dlatego, że za dużo pierdziały. Ty wiesz o tym, to nowa teoria jest.
Tak, słyszałem, słyszałem, tak, słyszałem, słyszałem, oczywiście.
No.
No więc właśnie, już, już nie meteoryt, tylko właśnie za dużo pierdziały. No przecież to po prostu jest, są takie absurdy, że, że krowy też, nie? Trzeba zlikwidować polskie, euro, europejskie mięso, uprawy i tak dalej, bo przecież wiadomo, tak?
Mhm.
No. Więc, więc to tak, tak właśnie wygląda, to są takie bzdury, że, że aż się tego słuchać nie da. No ale, że tak powiem, wielu w to idzie, wielu tego słucha i nie wiem po co. No i
No dobra, jak u nas, daj Boże, za jakiś czas, tak jak w Stanach, zrezygnują z zielonego głodu, to co z tymi całymi magazynami wtedy?
tak. To znaczy, ja uważam w ten sposób, że magazyny energii są potrzebne po to, żeby stabilizować sieć, żeby stabilizować infrastrukturę, dlatego że według mnie nikt nie przewidział trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat temu, że zapotrzebowanie na energię elektryczną tak niesamowicie wzrośnie. No i to jest właśnie ten problem, że właśnie dzisiaj, może inaczej, te trzydzieści lat temu czy czterdzieści, no to co, co było w domach? No była lodówka, był telewizor, ewentualnie, prawda? Jakiś drobny sprzęt domowy i to wszystko. Tam zapotrzebowanie na energię to było rzędu kilowata, no dwóch to już ojej. Tak to wyglądało. A dzisiaj?
W każdym domu, oprócz lodówki i tego telewizora, to czas, czasem jest więcej lodówek, ale to powiedzmy jest może rzadkość. Natomiast telewizorów to w każdym pokoju. Sprzęt R T V, A G D jest popularny. Pompy ciepła pochłaniające duże ilości energii w wielu domach. Płyty elektryczne, płyty indukcyjne, samochody elektryczne, yy, przepływowe ogrzewacze do wody i tak dalej.
Nie zakładajcie indukcji, beznadziejna jest. Frytek nie można usmażyć. Tylko się gotują.
Można, dobre są frytki.
Nie!
Do, a właśnie to są dobre.
Nieprawda.
Nie, to nie jest tak, że indukcja, to, to jest sposób przygotowania. Akurat tu się nie, coś z tobą nie zgodzę.
No o, o. Słucham?
Tu się z tobą nie zgodzę właśnie. Nie.
O nie.
Nie. Ale, o, ale to, to jest dobre. To właśnie niech nam widzowie powiedzą, czy na indukcji da się usmażyć frytki?
Nie da się.
Jeżeli tak, to jak to robią? Bo faktycznie u nas te frytki wychodzą tak, że one są ugotowane. One nie są usmażone, nie? I tutaj Asia twierdzi, że to jest wina indukcji, a nie tego, że na gazie byłoby inaczej. Ja mówię, że absolutnie nie.
Oczywiście, żeby było.
Nie. Ale to właśnie, właśnie to jest, to jest dobre dla widzów. Niech nam, niech nam powiedzą. Bo ja jestem bardzo tego ciekawy. No dobra.
Chociaż do frytek byś ten gaz podłączył.
Nie, bo gaz jest niebezpieczny. Gaz, aha, a nie, nie słyszałeś, że gaz to już nie jest błękitne paliwo?
Aj tam.
Gaz jest brudny?
Tak?
No.
O, ciekawe.
Już nie wolno gazu, nie. Teraz już nie będzie można się ogrzewać gazem, bo będą kolosalne opłaty z tego tytułu. A dlaczego? No bo taki był, że tak powiem, niemiecki pomysł, prawda? Że dopóki gaz płyną, to oni tam będą nim handlować, będą zarabiać.
Wiesz co? Nie rozmawiamy może o naszych sąsiadach, bo to
No właśnie. No ale to tak, no, to tak w skrócie tylko, nie?
nie ma o czym.
Żeby też wszyscy wiedzieli. No i, i tyle. Także gaz, gaz moim zdaniem odpada. Ja jestem za elektrycznością, bo z prądu można wszystko wytworzyć. Dowolny, dowolny inny rodzaj energii tak naprawdę. Ale te, tego prądu trzeba mieć pod dostatkiem. A żeby tak było, żeby można było z niego śmiało korzystać, to on musi być tani. Ta energia musi być tania. Zarówno w wytworzeniu, jak i w ewentualnym przesyle. No a jeżeli mamy jakieś dziwne wymogi unijne, no to niestety, ale ta energia tania nie jest. No więc wszyscy uciekają w fotowoltaikę, w magazyny energii.
Ja myślałam, że powiesz, wszyscy uciekają od Unii.
A nie, to ja bardzo chętnie, jestem pierwszy. Ja się chętnie wypisuję. Także, także, no właśnie.
A żeby tak można było.
Mnie Unia do niczego nie jest potrzebna, bo nie do takiej Unii wchodziliśmy. Zupełnie były in, inne wtedy założenia, no. Ale tak jak zwykle, mydlenie, prawda? Mydlenie oczu. I, a teraz jest inaczej, także mnie się to bardzo nie podoba i jakby było referendum, to się od razu podpisuję, że z takiej Unii wychodzę natychmiast, chyba że coś się zmieni. Tak by to miało wyglądać. No, natomiast, natomiast no, póki ceny energii będą takie, jakie są w tej chwili, to ludzie będą niestety starać się z tego systemu uciekać i po prostu w jakiś sposób przechodzić na własne zasilanie, takie czy inne, żeby ograniczyć koszty. Mimo że te inwestycje wcale nie są tanie, bo jednak założenie dobrej fotowoltaiki, dobrego magazynu kosztuje. No ale cóż, no. Jak to, jak to jeden polityk powiedział, tak? Sorry, taki mamy klimat. No właśnie.
Słuchajcie, tak można by długo, długo, długo rozmawiać, ale tak ja jeszcze przed wyjściem na ten spacer, to taki, na taki pomysł wpadłem, że mówię, że słuchajcie, skoro tam kiedyś pisaliście, że fajnie, żeby było właśnie więcej materiałów razem z nami, to żebyście pod tym filmem napisali komentarze. Jeżeli macie pytania tylko do mnie odnośnie tego materiału, to możecie tam kilka oczywiście zadać, ja na nie odpowiem. Natomiast jeśli byście napisali na przykład na początku, że pytanie do Q and A, bo o tym mówię, to byłoby bardzo fajnie, bo zrobilibyśmy sobie takie właśnie pytanie i odpowiedzi i jak się zbierze tam powiedzmy troszkę więcej, no zróbmy ich tam, no chociaż żeby ich było za dwadzieścia trzydzieści, to sobie wtedy razem siądziemy z Asią i będziemy odpowiadać. No, możecie napisać, czy, czy pytanie jest do mnie, czy do Asi na przykład, to...
No ja się na niczym nie znam, więc ona...
A tam się nie znasz tam. Właśnie to chodzi o to, żeby, żeby te pytania przeczytać, tylko żeby ich, żeby ich wcześniej nie analizować, tylko właśnie na żywo, żeby to było takie, takie rzeczywiste, więc, więc możemy się umówić tak, że jak te pytania będą, to ja je po prostu wypiszę, ale, ale po prostu nie będę się nad nimi zastanawiał, nad, nad odpowiedzią i po prostu poleci to, że tak powiem, na żywo, więc, więc będziecie mieli możliwość, no, dowiedzenia się jak gdyby naszych odpowiedzi, naszych przemyśleń bezpośrednio.
Dobra, chodźmy.
To co? Jeszcze jakieś, jakieś pytania, czy, czy kończymy na dzisiaj? I dobra, to zachęcamy Was do oglądania.
Chodźmy na spacer.
Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to bardzo serdecznie proszę o łapeczki w górę, o komentarze, subskrypcje. Jak chcecie, możecie ten kanał wspierać, tam jest przycisk wesprzyj, bo to pomaga w jego rozwoju. No i co? Takie przemyślenia za jakiś czas będą, a niedługo będziemy sobie wracać na pewno też znowu do magazynów, do fotowoltaiki. Jest parę fajnych nowych realizacji, też będę Wam je pokazywał, ale to na spokojnie, nie, nie wszystko naraz, żeby Was nie zanudzać. Dzięki za dzisiaj, że jesteście, że oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Ej.
Hej!
A ty słyszałeś?
Ale co?
O tym, co Trump powiedział i kazał tu zapisać?
No nie.
Że są dwie płcie.
Serio?
U nas mówią, że jest ich ponad sto. Za oceanem mówią, że są dwie. To co, w każdym kraju jest inna liczba?
Nie wiem, ale to jestem w szoku po prostu. Dwie płcie!
Ja już tego nic nie rozumiem.
Nieprawdopodobne.
To od czego to zależy?
Od Trumpa.
Albo od wolności słowa w danym kraju. Co wolno powiedzieć, a czego nie wolno.
Albo od wolności słowa. Dokładnie, dokładnie tak. Wolność słowa jest podstawą. Każdy ma prawo swobodnej wypowiedzi. Jak tylko chce. Tak właśnie było i tak ma być. Dobra. Trzymajcie się.